Witam serdecznie. <clears throat> Przepraszam. Dzisiaj zrobimy biszkopt. Potrzebować będziemy 6 jajek. Oddzieliłam sobie białka od żółtek. Szczyptę soli, szklankę mąki pszennej, 3/4 szklanki cukru i płaską łyżeczkę proszku do pieczenia. Białka z cukrem ubijam na sztywno. Białka z cukrem już mam ubite. Szklanka o pojemności 250. I teraz będę dodawać żółtka, cały czas ubijając. Masa jajeczna musi mieć jednolitą konsystencję. To świadczy o tym, że już mamy białka z żółtkami połączone. I teraz będziemy przesiewać mąkę. I proszę. I takim ruchem półkolistym będziemy mieszać biszkopt, aby zachować jak najwięcej powietrza. Ja miałam 6 dużych jajek. Zawsze, jeżeli mamy jajka malutkie, to zwiększamy o jedno jajko, bo to jest w zależności od wielkości jajek. I formę 17 na 27 cm mam wyłożoną papierem do pieczenia. Ciasto przełożymy i będziemy piekli około 25 minut w 170 stopniach. Biszkopt wyrównujemy i powędruje do piekarnika.
Ja zawsze tak wstrząsnę, aby mieć pewność, że biszkopt jest równy. Biszkopt wędruje do piekarnika. Biszkopt mam pięknie wypieczony, przekroiłam na pół. Możemy nasączyć wodą z cytryną, a możemy alkoholem. A tutaj zrobimy kryształek. Potrzebować będziemy 400 ml śmietanki 30%, 4 łyżki cukru pudru, 3 łyżeczki żelatyny, kilka łyżek wrzącej wody i żelatynę zalewamy wrzącą wodą i mieszamy do całkowitego rozpuszczenia. Śmietanę ubiję z cukrem na sztywno. A tutaj mam 3 kolory galaretki. Galaretkę rozpuściłam w 250 ml wrzącej wody, każdą osobno. I teraz pokroję w kosteczkę. To jest obojętnie, jaką kosteczkę sobie pokroimy. I później połączymy galaretkę. Ja tak zrobię z każdą galaretką. I później połączymy ze śmietaną. Teraz ubijam śmietanę z cukrem na sztywno. Biszkopt nasączyłam. Galaretki mam pokrojone, śmietanę ubitą. Odkładam z 3-4 łyżki, aby posmarować na wierzch. A do pozostałej śmietany dołożę żelatynę. I teraz połączę z pokrojonymi galaretkami. I wyłożymy na ciasto. I będziemy mieli piękne, kolorowe ciasto kryształek.
Masę mieszamy i wykładamy na nasączony biszkopt. Dokładnie mieszamy i wykładamy. Tak. Wyrównujemy i wierzch posmarujemy śmietaną. Możemy dowolnie udekorować, możemy posypać migdałami, możemy dowolnie posmarować. Ja sobie przełożyłam do miseczki i pozostałą śmietaną posmaruję biszkopt i posypię migdałami. I ciasto kryształek dajemy do lodówki. Tak mamy przygotowane ciasto kryształek, które wędruje do lodówki. I tak oto wygląda ciasto kryształek. Ukroimy kawałeczek. Ciasto było calusieńką noc w lodówce. Pięknie wygląda, świetnie smakuje. I tak wygląda ciasto kryształek. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto kryształek.